Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Co prawda jest to cytat pochodzący dopiero z końcówki dwudziestego wieku i gry, z którą to moje pokolenie poniekąd dorastało, o tytule Baldur's Gate, ale w gatunku fantasy jest to jeden z kilku głównych motywów fabularnych, który do dzisiaj w kolejnych dziełach popkultury powraca. Przeważnie związane jest to z jakąś misją, tą niewykonalną, a już sam etap kształtowania drużyny, docierania się, wszystko na wzór myśli podróż ponad celem, idealnie służy w tworzeniu relacji i dynamiki między postaciami, dla których przecież wciąż sięgamy po te książki, a więc witam Was po raz kolejny w moim archiwum. Dzisiaj materiał z kategorii tych od dawna planowanych. Zastanawiałem się, w jaki sposób ugryźć ten temat i myślę, że to skompletowanie swojej własnej kompanii złodupców jest najlepszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o akurat ten motyw, bo kto z nas na jakimś etapie życia nie chciał tego zrobić? Wybrałem do mojej drużyny dziesiątkę kompanów, przemyślałem każdy możliwy scenariusz ekstremalnej podróży na tereny wroga i jestem przekonany, że mając ich wszystkich u swego boku, nic nie byłoby nam straszne. Od razu też zapraszam Was do tej zabawy i w sekcji komentarzy kompletujcie swoje własne kompanie. Moja drużyna jest bardzo zróżnicowana. Starałem się przygotować na każdą ewentualność i zrobić mieszankę charakterów i umiejętności, żeby każdy był tutaj potrzebny, a na pierwszego kompana wybrałem Tyriona Lannistera. Tyrion pije i wie rzeczy. Co prawda wybrałem go głównie ze względu na to drugie, ale i to jego gawędziarstwo przy wieczornych ogniskach jak najbardziej nam się przyda. W Starciu Królów udowodnił, jak inteligentną jest postacią i jak potrafi przewidywać po kilka ruchów do przodu. Zawsze miał świadomość tego, że fizycznie nie ma szans zdobyć szacunku u pozostałych lordów, więc uczył się, studiował księgi, obcował z kulturą, a do tego wszystkiego ma jeszcze jedną cechę, za którą wybrałem go do mojej drużyny, mianowicie na tle większości postaci z Pieśni Lodu i Ognia jest po prostu uczciwym człowiekiem, po którym nie spodziewałbym się, że wbije mi nóż w plecy. O ile oczywiście wcześniej nie zrujnowałbym mu życia, bo wtedy ustrzeliłby mnie z kuszy w wychodku, prawda? Kolejną cechą, za którą zgarniam go do ekipy, jest jego fart. Ktoś, kto tak wiele razy wyszedł spod topora, jest niezbędny w kompanii. Ja z kolei jestem raczej urodzonym pechowcem, więc musi być ktoś taki, żeby te koleje losu jakoś się nam wyrównywały. Przy roli tej inteligentnej postaci z planem zastanawiałem się jeszcze nad jego ojcem, Tywinem, Kazem Breakerem z Szóstki Wron i Tujekiem Jednorękim z Malazanu, ale na dłuższą metę z żadnym z nich nie wytrzymałbym zbyt długo i istniałaby zbyt duża szansa na to, że w końcu by mnie wykiwali. Także Tyrion to mój pierwszy wybór, a teraz czas na kilkoro wojowników, bo przecież bez gości od miecza i topora nawet nie ma co ruszać tyłka ze swojej mieściny. A na pierwszy ogień idzie Kane. Być może jest to wybór trochę problematyczny, bo Kane ze względu na swoją długowieczność raczej nie przywiązuje się do ludzi i etap przyjaźni z kimkolwiek jest już co najmniej kilka wieków za nim, ale nie sposób odmówić mu, że kiedy trzeba, potrafi stanąć po odpowiedniej stronie i nie jest typem bezwzględnego wojownika, który wymorduje tych, którzy stoją za nim. A poza tym najważniejsze w tym wszystkim jest to, że taki antybohater jest po prostu mi potrzebny. Na pewno jest to jeden z najlepszych wojowników w całej literaturze fantasy, który w swoim długim życiu mierzył się już praktycznie z każdym, z wiedźmami, czarodziejami, wilkołakami, wampirami, demonami, a nawet z jakimiś zaawansowanymi technologicznie stworami z głębin. I to jest doświadczenie, które jest nie do przecenienia, a poza tym da się go też lubić jako człowieka i już mając przy boku Tyriona i Kane'a ma się zapewnionych sporo rozrywek, zarówno tych wesołych i zakrapianych, jak i są też odpowiednimi dyskutantami na tematy o wiele poważniejsze, przy których naprawdę wiele mógłbym się nauczyć. Jest to też wybór podyktowany tym, że zdecydowałem się zgarnąć do ekipy tylko jednego czarodzieja, także umiejętnie zbiorę też parę osób, które poza tymi głównymi umiejętnościami również i w magii świeżakami nie są, a Kane dokładnie taką właśnie postacią jest. A kolejnym wojownikiem, a raczej wojowniczką, którą zgarniam do drużyny, jest Orka z sagi o krwiozaprzysiężonych Johna Gwynna. I właśnie jestem po lekturze Głodu Bogów, drugiego tomu tej serii, i obecność tej postaci w mojej ekipie jest po prostu nieunikniona. Swoją drogą muszę dodać, że drugi tom jest o dwie klasy lepszy od Cienia Bogów, którego recenzję możecie obejrzeć na moim kanale. Wracając, w świecie Vigridu jest to postać legendarna, o której powstają sagi i pieśni i wystarczy przeczytać kilka rozdziałów z nią w roli głównej, żeby zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Kiedy ma do zrobienia ważną misję, nic nie jest w stanie jej zatrzymać, a ostatnie, czego się obawia i o czym myśli, jest porażka. A do tego wszystkiego stanowi świetny kontrast do Tyriona i Kane'a, bo raczej nie jest osobą, która za dużo gada i od razu ma ochotę się z kimś spoufalać. Na jej przyjaźń i szacunek trzeba naprawdę zasłużyć, ale kiedy już się do ciebie przekona, zyskujesz do swojej drużyny kompankę, która nie cofnie się przed niczym i ocali ci tyłek z najbardziej ekstremalnej sytuacji. Jej umiejętności nie wynikają jedynie z wielu lat walki, treningów, ale tutaj nie mogę już zdradzać wam nic więcej, także mam już dwójkę wielkich wojów, więc czas dorzucić do mojej kompanii krasnoluda. Najlepiej takiego, który łączy w sobie zarówno umiejętności bojowe, jak i klasycznego dla tej rasy kombinatorstwa i niech to będzie Zoltan Chivay z Wiedźmina. Nawet mimo tego, że zapoznanie go z Tyrionem mogłoby nie wyjść mi na dobre, to i tak Zoltan jest gościem, którego nie da się nie lubić, a do tego był przecież oficerem ochotniczego hufca mahakamskiego, także poza tym, że jest świetnym żołnierzem, który jak na krasnoluda bardzo dobrze włada mieczem, to jeszcze ma jakieś doświadczenie w dowodzeniu i nie jest to krasnolud z pierwszej łapanki.
Ważne jest dla mnie to, żeby mieć u boku co najmniej kilka tych postaci z doświadczeniem w dowodzeniu, w razie gdyby Tyrion po drodze gdzieś nam się zgubił, a różnie z nim bywa. Zoltan ma też swoją małą kompanię krasnoludów, która ewentualnie mogłaby nas wesprzeć i umówmy się, korzystając z doświadczenia Bilbo Bagginsa, im więcej krasnoludów w drużynie, tym większa szansa powodzenia naszej misji. A gdyby gdzieś po drodze zabrakło nam pieniędzy, zawsze mógłby je dla nas jakoś, niekoniecznie uczciwie, ale zarobić. Co prawda jest uparty, ale przede wszystkim lojalny wobec swoich przyjaciół, a to w połączeniu z jego walecznością są idealne cechy, żeby dokoptować go do mojej drużyny. A więc trójka wojowników stoi już za moimi plecami. Teraz potrzeba mi co najmniej dwóch walczących z dystansu, strzelców idealnych, których mógłbym rozstawić po dwóch stronach każdej kolejnej potyczki, a jako pierwszego wybieram Hardinga Ponuraka z pierwszego prawa. Mając już kilka postaci, którym gęby raczej się nie zamykają, warto jest dorzucić też kogoś, kto nie jest zbyt wylewny, ale przy tym wszystkim jest też zimnokrwistym profesjonalistą, jedną z największych legend Mroźnej Północy, która wielokrotnie stawała w kręgu tarcz, toczyła mnóstwo bitew i to jest ten gość, co do którego mam pewność, że w decydującym momencie ręka mu nawet nie drgnie, a kiedy już przeciwnik zbliży się do niego na wyciągnięcie ręki, licząc na to, że teraz już nie jest w stanie mu zagrozić, to w sumie nawet nie zdąży o tym pomyśleć, bo szybko trafi do piachu. Genialny w łuku i w mieczu, także jest to połączenie kilku umiejętności naraz i doświadczenia, rzecz jasna. Przy tym wyborze kierowałem się też tym, że ciężko jest o lepszego żołnierza od Ponuraka, to znaczy mało kto tak jak on jest przyzwyczajony do bycia częścią oddziału i podstawowej hierarchii w kompanii. Raczej nie zastanawia się nad tym, co by było, gdyby to on rządził i to jest jeden z tych gości, którym możesz powierzyć nawet najtrudniejszą misję i mieć przy tym pewność, że on swoje zadanie wykona, nawet za cenę najwyższą, bo przecież nieraz powtarzał, że powinien był zginąć już dawno temu w walce z Logenem, a cała reszta to i tak już tylko prezent od życia. Dla mnie obecność obowiązkowa i w mojej kompanii to on będzie dzierżył łuk. On i Kailin Ann Alewan, łuczniczka ze stepów i członkini Czardanu Laskolnika z opowieści Mekhańskiego Pogranicza. A skoro nawet służyła u generała Laskolnika i tak wiele się od niego nauczyła, to byłbym głupi, gdybym nie postawił na jej umiejętności. Tym bardziej, że i w jej wypadku łuk nie jest jedynym, czym może się przysłużyć mojej kompanii, bo to kolejna postać z pewną umiejętnością magiczną, która dzięki mocy związywania dusz może wezwać ducha swojego zmarłego psa, także nie dość, że ten może w nią wstępować, dodając jej przy tym siłę i wyostrzając zmysły, to jeszcze przy okazji mógłby przysłużyć się mojej kompanii jako zwiad i to ten najlepszy z możliwych, bo taki, którego nie da się zabić, choć komunikacja z nim mimo wszystko byłaby Nieco ograniczona, wiadomo, ale to również jest cenny nabytek. Kailin też, jak i cała reszta jej czardanu, świetnie jeździ konno, więc co najmniej jeden z moich łuczników musi posiadać tę umiejętność, bo ponurak to głównie piechur. To plus możliwość wyostrzenia zmysłów za pomocą wiązania dusz daje mi zwiadczynię doskonałą, która też sprawdziła się jako szpieg działający pod przykrywką i jej charakter, oddanie sprawie i lojalność to kolejne cechy, za które po prostu musiałem dołączyć ją do mojej drużyny, a więc łuczników już mam i nadszedł czas obsadzić jedno z najważniejszych miejsc w każdej kompanii, czyli maga, czarodzieja. I tutaj wybór był największy. Zależało mi na tym, żeby była to postać, która łączy w sobie zarówno ogromną moc, jak i ogromną mądrość. I moim pierwszym i jak się też okazało ostatnim wyborem jest Ged Krogulec. Szczególnie chodzi mi o tego nieco starszego Geda z trzeciego tomu Ziemiomorza o tytule Najdalszy Brzeg. To jest właśnie ta hybryda ogromnej mocy i inteligencji, ale inteligencji pochodzącej z jego doświadczenia i wcześniej popełnionych błędów. Jest to ten stary typ maga z klasyki literatury fantasy, który pojawia się dokładnie wtedy, kiedy jest potrzebny. Ani za późno, ani za wcześnie. Ten, który nie szasta mocą na lewo i prawo, a jego siła nie pochodzi jedynie z tego, co może dać mojej kompanii, jeśli chodzi o pole bitwy, ale przede wszystkim sama jego obecność może naturalnie rozwinąć każdego z członków mojej drużyny, także pod każdym względem jest to ogromna wartość dodana. Dzięki niemu też sporo potyczek dałoby się uniknąć za pomocą sztuki iluzji. Nie dość, że przyda się to podczas samej podróży, bo ciężej jest dostrzec statek, który otacza kilkukilometrowa mgła, to jeszcze może zmieniać swój wizerunek, czy raczej to, jakim widzą go inni ludzie, a dzięki temu to kolejna postać, która sprawdza się jako idealny szpieg, a dobrze wiecie, że bez nich ciężko jest odpowiednio zbadać tereny wroga. Kolejną z jego umiejętności, która przyda nam się podczas długiej podróży, jest możliwość leczenia ran bardzo szybko i bardzo skutecznie. Oczywiście, o ile nie są to rany śmiertelne, bo na to nikt niczego nie będzie już w stanie poradzić. Czarodzieje to nie bogowie i wybór był ogromny, ale ja mimo wszystko postawiłem na czarnoksiężnika z Ziemiomorza. Kilku hultajów w drużynie już mam, więc ktoś, kto kiedy trzeba przemówi im do rozsądku i weźmie ich za mordy, również jest na wagę złota. A teraz czas na jakiegoś skrytobójcę, kogoś, kogo będę mógł posłać nawet do najlepiej strzeżonej fortecy, a on i tak zrobi co trzeba. Durzo Blint z trylogii Nocnego Anioła. Miałem sporo kandydatów na to miejsce w mojej kompanii, ale nikt nie sprawdzi się w swojej roli lepiej niż właśnie on, a poza tym to kolejna postać łącząca ogromne umiejętności walki wręcz z magią, dzięki czemu też mógłbym wykorzystać jego talenty na wiele sposobów. A propos talentu, to tak właśnie nazywa się odpowiednik systemu magicznego w świecie przedstawionym z Nocnego Anioła i jest on wręcz stworzony do podbijania umiejętności skrytobójców, a akurat ten skrytobójca, czy też siepacz, bo taka jest ich oficjalna nazwa w Mitsyru, To prawdziwa legenda i ktoś, kto mimo tworzenia wokół siebie otoczki złodupca, koniec końców jest porządnym gościem, a staram się jak najbardziej ograniczyć możliwości zdrad i ewentualnych noży w plecach. Nie dość, że potrafi walczyć wszystkimi rodzajami broni, to jak i każdy porządny skrytobójca w niemal każdych warunkach jest w stanie stworzyć różne rodzaje trucizn i chyba nie muszę mówić, jak bardzo by się to nam przydało, choćby podczas infiltracji wrogich terenów, gdzie bez krzyków i rozlewu krwi moglibyśmy uśpić ewentualne straże, żeby dostać się do środka. I skoro jest jedną z ostatnich osób, w których chciałbym mieć wroga, to warto mieć w nim kompana, a jeśli chodzi akurat o tę pozycję w drużynie, bezwzględny profesjonalizm jest mi szczególnie niezbędny. Podobnie jest też z pozycją lekarza, medyka. Co prawda głównym leczącym w mojej kompanii byłby ze względu na swoją moc Get, ale i te czysto ludzkie umiejętności lecznicze na pewno byłyby przydatne, a że nie będzie to łatwa podróż i tradycyjnie, jak to w fantasy zazwyczaj jest, misja z gatunku tych niewykonalnych, to musi być to ktoś, kto niejedną taką ma już za sobą, dlatego wybieram Konowała z Kronik Czarnej Kompanii. Cały czas będę się trzymał planu i potrzebuję nie tylko medyka, ale i żołnierza, doświadczonego żołnierza. A do tego wszystkiego jest to ktoś, kto ewentualnie mógłby przejąć ster nad całą wyprawą i charakterologicznie bardzo pasuje mi do grupy, którą już zebrałem. Mój ulubiony Konował z książek to ten z Ksiąg Południa, gdzie ma o wiele więcej do powiedzenia w kompanii i ma taki zestaw cech, który stanowiłby kontrast, w szczególności do kilku postaci z tego grona wojowników w mojej drużynie. Przede wszystkim chłodna głowa, spokój, umiejętność nawiązywania relacji i myślę, że to właśnie on najszybciej nawiązałby nić porozumienia z Orką i Ponurakiem. Ma też w sobie bardzo dużo pokory, która kontrastowałaby z nadmierną pewnością siebie kilku naszych pozostałych kompanów, ale mimo tego, że zdarza mu się wątpić w siebie i swoje możliwości, to nie wynika to z tego, że jest słaby, bo świetnie radzi sobie zarówno w mieczu, jak i w łuku, więc przy okazji to kolejna postać, której mogę powierzyć wiele zadań. Bardziej chodzi tu o jego inteligencję. Tak właśnie mają ludzie inteligentni, ciągle w siebie wątpią, a im więcej doświadczenia i nauki zdobywają, tym bardziej zdają sobie sprawę z tego, jak wiele im umyka. I taki jest właśnie Konował, główny lekarz kompanii, a także i jej kronikarz, bo to kolejna ukryta rola, którą miałbym dla niego podczas naszej wyprawy, no bo ktoś to przecież wszystko na samym końcu musi spisać, a nikt nie zrobi tego w lepszy i ciekawszy sposób od niego, także moja kompania jest już prawie w komplecie, ale sami pewnie widzicie, że kogoś tu jeszcze brakuje. Kogoś, kto może i nie jest tak oczywistym wyborem jak wszystkie te postacie, które świetnie walczą, strzelają i czarują, ale i tak bez niego ta misja by się nie powiodła, bo klasyka literatury fantasy od samych jej początków udowadnia nam, że prawdziwa siła pochodzi z serca, a nie mięśni, a największymi bohaterami okazują się być te postacie pozornie najmniej do tej roli stworzone. Dlatego moją kompanię uzupełni Samwise Gamgee z Władcy Pierścieni. To jest prawdziwy bohater, ktoś, kto nigdy nie odwróci się od swoich przyjaciół, a kiedy trzeba, zaniesie ich na plecach aż do celu Misji. Wszystkich powodów, dla których jest mi on niezbędny w tej podróży, nawet nie ma sensu wymieniać, ale do tych najważniejszych należą przede wszystkim lojalność. Do tego ma też nosa do wyczuwania czyichś wrogich intencji, więc gdyby ktoś z mojej drużyny ewentualnie miał zamiar mnie zdradzić, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że sam by to wszystko zawczasu wyczuł. Nie jest on podatny na kuszenie sił zła i te tak zwane sny o potędze. No umówmy się, ktoś, kto bez problemu oparł się sile jedynego pierścienia, potencjalnie oprze się też każdej innej pokusie i gdybym miał przy sobie jakiś inny ważny artefakt, który musiałbym dostarczyć z miejsca na miejsce, to właśnie sam byłby jego kurierem, powiedzmy, no bo sam sobie bym tak nie zaufał, jak właśnie jemu. Frodo nie wykonałby swojego zadania bez pomocy Sama, więc ja nie zamierzam nigdzie się bez niego ruszać. No i co to za kompania bez hobbita? Nikt z nas nie zna tyle pieśni, co on. To ten dobry duch drużyny, który z każdym się dogada i ewentualnie pogodzi ze sobą zwaśnione strony w naszej grupie. Jest też bardzo duża szansa na to, że najlepiej z nas wszystkich gotuje, także jak widzicie i o tym pomyślałem, bo może i fantasy pełna jest postaci tych nieoczywistych bohaterów, ale żaden z nich nie przygotowałby nam lepszej potrawki z królika niż Sam, a więc Mission Complete. Na ekranie mamy już zebraną całą moją drużynę, moją kompanię i jestem z niej dumny. Każde z tych miejsc jest głęboko przemyślane i obecność każdej z tych postaci na którymś etapie wędrówki byłaby dla celu misji niezbędna. A teraz wasza kolej. Dobrze wiecie, co z tym zrobić w sekcji komentarzy, a na dzisiaj to już wszystko i dzięki za tak dużą aktywność na kanale w ostatnich dwóch miesiącach, bo w tym czasie archiwum naprawdę fajnie się rozwija i po prostu miło mi się na to wszystko patrzy, a im większe jest grono odbiorców, tym chętniej siada się do robienia nowych treści. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia na szlaku wędrowcy.